Witam serdecznie. Wróćmy raz jeszcze do tematu związanego z archeologią mormońską, która jest na pewno dosyć ciekawa. Sporo rzeczy już zostało w tej publikacji opisanych. No ale jeszcze kilka takich ciekawostek z tego zakresu mam. Nie wiem, czy wiecie, ale 1 października zawsze co roku przypada taka rocznica mało znanego wydarzenia we wczesnej historii Kościoła mormońskiego, no, które, jak sądzę, w wyniku znacznego jakiegoś postępu badawczego zasługują na uznanie za zidentyfikowanie regionu głównych ziem związanych z Księgą Mormona i za zainicjowanie w ogóle tych badań archeologicznych nad historycznością Księgi Mormona. Jeśli sobie zerkniemy do takiego artykułu zamieszczonego w Times and Seasons 1 października 1842 roku, to prorok Joseph Smith po postępowych studiach ogłosił takie odkrycie, że Księga Mormona, ziemia na południe, w ogóle znajduje się na terenie Ameryki Środkowej. No, natomiast sama Ameryka Środkowa, która zaczyna się od przesmyku Tehuantepec, chyba tak to się wymawia, jest taką wąską szyją ziemi na południe ciągnącą się aż do Panamy lub przynajmniej do Kostaryki, jak wskazał w ogóle prorok. No i jego zdaniem pasowało to dokładnie do wersetu zamieszczonego w Księdze Almy, 22 rozdział, 32 rok, jako taka kraina, która jest prawie w ogóle otoczona wodą. No w ogóle to odkrycie Josepha było wynikiem studiowania ekscytującej nowej książki odkrywcy Johna Lloyda Stephensa. Ta książka nosiła tytuł Incidents on Travel in Central America, Chiapas and Yucatan, która została wydana w 1841 roku. No i ona w ogóle tak naprawdę przyniosła dosyć poważną taką ekspozycję dotyczącą tego świata zewnętrznego, wspaniałych starożytności, ruin Majów, które gdzieś tam były ukryte w dżungli Ameryki Środkowej. Oczywiście Kościół Jezusa Chrystusa w Świętych Dniach Ostatnich zaczął wydawać pismo Times and Seasons w 1839 roku. No, w tym samym roku, w którym Stephens rozpoczął swoje poszukiwania, przyjął też takie motto. To motto brzmiało: prawda zwycięży, i ono miało promować w ogóle prawdę, korygować fałsz oraz być takim głównym organem publikującym takie prawdy odnoszące się do przywróconej w sumie Ewangelii członkom Kościoła i świata. No, wiele objawień w ogóle dla proroka, jego tłumaczenie Księgi Abrahama na przykład ukazało się drukiem po raz pierwszy właśnie w Times and Seasons.
No i wiosną 1842 roku w wyniku zbyt wielu błędów pojawiających się w druku prorok Joseph Smith przejął tą redakcję i ogłosił swoją osobistą odpowiedzialność za treści wszystkich artykułów. No, w ciągu następnych kilku sześciu miesięcy starał się podnieść w ogóle standard tej gazety, zanim przekazał całą redakcję Johnowi Taylorowi, który ogłosił w wydaniu z 15 listopada 1842 roku i wyraził przekonanie w ogóle, że starszy Taylor utrzyma wysoką jakość doskonałej tej publikacji. W ogóle jedna z takich charakterystycznych cech tej krótkiej kariery redakcyjnej Józefa Smitha była taka uwaga poświęcona starożytnościom, ponieważ mogą one odnosić się w ogóle do Pism Świętych. No i to zainteresowanie tymi starożytnościami z Księgi Mormona zostało przyspieszone przez opublikowanie w roku 1841 właśnie badań tego wspomnianego już przeze mnie Johna Stephensa, która nosiła tytuł właśnie Incydenty podróży po Ameryce Środkowej, Chiapas i Yucatanie. Książka w ogóle Stephensa miała bardzo takie imponujące rysunki spektakularnych budynków świątynnych, pomników w ogóle artysty Fredericka Catherwooda. No i po raz pierwszy wystawiała w ogóle ten świat zewnętrzny, taką rozległą, zaginioną, starożytną cywilizację w tych dżunglach Ameryki Środkowej, znajdujących się na południu Meksyku, na półwyspie Yucatan, czy też ewentualnie w Gwatemali. W ogóle te całe poszukiwania Stephensa wzbudziły żywe zainteresowanie i są dzisiaj uznawane za początek tej amerykańskiej archeologii. No i też można uznać, że to był taki początek tej archeologii związanej z Księgą Mormona. Krótko po tym, jak publikacja Stephensa trafiła na rynek w 1841 roku, Józef otrzymał właśnie egzemplarz w prezencie i skomentował go w swoim takim osobistym dzienniku. No, też szczerze mówiąc odpisał Stephensowi na tą publikację 25 czerwca 1842 roku i no, był bardzo taki podekscytowany, że tam jest dosyć duża ilość relikwii nefitów, czyli starożytnych mieszkańców Ameryki, którzy znajdowali się właśnie w Księdze Mormona. W numerze Times and Seasons 15 września 1842 roku w ogóle opublikowano taki fragment Stephensa na temat właśnie Meksyku z komentarzami redakcyjnymi. Tam była kwestia tej właśnie wąskiej szyi, która zajmuje tę część Meksyku Południowego, Gwatemalę, Kostarykę.
czy tam Panamę ewentualnie. No i następnie w ogóle w wydaniu, które ukazało się 2 tygodnie później, podano takie szczegółowe informacje, które pokazywały te właśnie postępy w nauce, aby spróbować zrozumieć tę ziemię, zlokalizować te ruiny, które gdzieś tam były opisane w Księdze Mormona. W ogóle ten artykuł z 1 października został zatytułowany Zarachelma. Tak samo jak ta ziemia, która była ziemią Zarachelma w Księdze Mormona. Oczywiście ciekawostką jest to, że dostęp do tej publikacji miał Joseph Smith, to co powiedziałem wcześniej. No i też między innymi on w dużej mierze starał się wzorować, był to taki jakby jego podręcznik, nazwijmy to archeologiczny, który starał się właśnie dopasować do tej archeologii mormońskiej, która niejako dopiero się w sumie tworzyła. Między innymi też kiedyś wypowiadał się takimi słowami, pozwolę sobie na kilka cytatów. Odkąd nasz wyścig został opublikowany w Incidents of Travel pana Stephensa, odkryliśmy inny ważny fakt odnoszący się co do prawdy Księgi Mormona. Tutaj zaczął już powoli wiązać te pewne rzeczy. Z pewnością dobrą rzeczą dla doskonałości i prawdziwości boskiej autentyczności Księgi Mormona jest to, że ruiny Zarachelmi, ziemi Zarachelmi, nie miasta, zostały znalezione tam, gdzie zostawili je Nefici. Tutaj właśnie też bardzo ciekawie zaczął nawiązywać do tych kwestii, że był to tak jakby jego taki podręcznik archeologiczny, podręcznik duchowy. Czy też w innym cytacie można przeczytać coś takiego, że Pan był, jest i ma przyjść, a jego dzieła nigdy się nie kończą i doprowadzi każdą rzecz do sądu. Tak, każda tajemna rzecz, a zostaną one ujawnione na szczytach domów. No, bardzo ciekawa interpretacja. Czy też nie będzie złym planem porównywanie zrujnowanych miast pana Stefana z tymi z Księgi Mormona. Światło przylega do światła, a fakty są poparte faktami. Prawda nikogo nie rani. No, oczywiście to jest takie wezwanie do poszukiwania prawdy, do poszukiwania dowodów, no ale wchodzi się w sumie na tą właściwą drogę. No, pytanie jest, czy można by się dokładnie zbliżyć do tego umysłu Josepha Smitha, co on chciał przez wiele rzeczy powiedzieć, nie? Bo to jest bardzo, bardzo ciekawe. No, myślę, że odpowiedź moglibyśmy znaleźć w takim muzeum Nauvoo, tam gdzie była loża w ogóle masońska w Nauvoo, stworzona przez Mormonów.
No ale właśnie w tym muzeum w Nauvoo też znajduje się taka proklamacja, która została zamieszczona w numerze Times and Seasons z 15 maja 1843 roku. Tytuł tej proklamacji brzmiał: Święci wśród wszystkich narodów. No i tam w tej proklamacji możemy przeczytać coś takiego. Wydaje się, że obowiązkiem członków Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich jest przynoszenie do Nauvoo ich cennych rzeczy, takich jak starożytności, petryfakty, czyli skamieniałości, jak również inskrypcje i hieroglify w celu założenia Muzeum Wielkich Rzeczy Bożych i Wynalazków Ludzkich w Nauvoo. Oczywiście w Times and Season John Taylor w tym czasie dodawał różne komentarze redakcyjne, że to muzeum, które Mormoni tworzą, muzeum archeologiczne, miało być tak jakby pojemnikiem na wszystko, co nowe, pojemnikiem na wszystko, co stare, na wszystko, co starożytne, wszystko nowoczesne, antyczne, fantazyjne i wszystko, co ma jakiekolwiek znaczenie. Oczywiście też w jednym z programów dotyczących Mormonów ja tam przedstawiłem właśnie, że Mormoni bardzo, bardzo przeprowadzali te całe procesy archeologiczne właśnie w, jak ja to bym powiedział, przeprowadzali właśnie na tych terenach Gwatemali czy Półwyspu Yucatan. Więcej informacji w ogóle znajdziecie w tej publikacji. Oczywiście, żebym nie zapomniał, również nie zapomnijcie zalajkować tego filmu, zasubskrybować tego kanału, bo tutaj dużo rzeczy na temat Mormonów znajdziecie i oczywiście udostępniajcie znajomym filmy, które Was zainteresują z tego kanału. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i dziękuję za uwagę.